Kiedy byłam mała, fascynowały mnie zjawiska paranormalne. Zawsze byłam bardzo podekscytowana, gdy zbliżało się Halloween. Pewnego razu właśnie w Halloween rodzice zabrali mnie i mojego brata na wycieczkę szlakiem duchów w naszym mieście. W trakcie wycieczki odwiedzaliśmy nawiedzone domy, w których podobno działy się dziwne rzeczy. Byłam bardzo zniecierpliwiona. Miejsce zbiórki wycieczki było na parkingu. Byliśmy trochę za wcześnie i nikogo jeszcze nie było. Była spokojna październikowa noc. Moi rodzice postanowili, że znajdziemy jakieś miejsce, aby poczekać na innych. Poszliśmy do starego hotelu, który znajdował się tuż koło parkingu. Pierwsze drzwi były otwarte, jednak następne prowadzące do recepcji były już zamknięte. Po paru minutach stania w środku zaczęłam czuć coś bardzo dziwnego. Zaczęło mnie mdlić, a w żołądku poczułam dziwne mrowienie. Ciarki przeszły całe moje ciało. Nagle poczułam się, jakbym była uwięziona i obserwowana. Zaczęłam się rozglądać, jednak miałam świadomość, że w tym budynku jestem tylko ja, mój brat i moi rodzice. Recepcja oraz cała reszta budynku również były opuszczone. Wyszliśmy z hotelu, gdy zobaczyliśmy ludzi zbierających się na parkingu, a ja od razu poczułam się lepiej. Byłam zdziwiona, gdy okazało się, że pierwszym budynkiem na naszej liście jest hotel, w którym czekaliśmy. Dalej nie będziemy wchodzić, gdyż duch mieszkający tutaj jest wyjątkowo brutalny i bezlitosny, powiedział przewodnik. Budynek jest nawiedzony przez ducha, którego nazywa się cieniem. Jest znany z tego, że popycha i drapie ludzi, którzy zakłócili jego spokój. Kontynuował, po czym podał nam parę zdjęć do przejrzenia. Nagle dostrzegłam wysoką i czarną postać stojącą po drugiej stronie drzwi. Jej oczy świeciły się na biało, palce były długie, a pazury ostre. Miałam wrażenie, że cień obrał sobie za cel właśnie mnie. Nie myślałam o tym zbyt wiele, przynajmniej dopóki nie zaczęliśmy wracać do domu. Zaczęłam wtedy mówić rodzicom, że bardzo szczypią i pieczą mnie plecy. Mama powiedziała, że weźmie jakąś maść i zaraz to sprawdzi. Wszyscy myśleliśmy, że to pewnie ugryzienie jakiegoś owada, ale gdy mama podniosła moją koszulkę, zdziwiona zapytała, czemu tak podrapałam sobie plecy. Odpowiedziałam, że ich nie drapałam. Zrobiła zdjęcie i pokazała mi je. Długie i głębokie zadrapania pokrywały praktycznie całą długość moich pleców. Rany były na tyle głębokie, że było widać krew. Wszyscy byliśmy tak przerażeni, że nikt nic więcej nie powiedział przez resztę drogi. Dobrze wiedziałam, że była to sprawka cienia i nigdy więcej nie zamierzałam iść na podobną wycieczkę.